Poznaliśmy się w bardzo ciekawych okolicznościach, bo okazało się, że dla brata Bartka zabrakło dwóch osób do wspólnego wyjazdu na Zakynthos do Grecji. No i na CITO zaczęło się szukanie tych dwóch brakujących osób.
Pierwszy raz się spotkaliśmy na lotnisku, był to COVID w maseczkach.
No i akurat tak się złożyło, że ja mogłam lecieć i Bartek też. No i modliłam się, żeby tylko trafił mi się ktoś, z kim będę mogła gadać, bo była reszta osób sparowana. No i tak się dogadaliśmy, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy dzisiaj.
Wylecieliśmy jako single, a wróciliśmy już jako para. Więc tak się poznaliśmy.
Kocham go za to, że spędzamy godziny na naszych wspólnych rozmowach, że mamy wspólny punkt widzenia na wiele różnych spraw, a nawet jak nie mamy, to potrafimy się dogadać.
W nocy o północy we wszystkim mi pomoże i za to ją kocham.
Miłość cierpliwa jest. Miłość łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Miłość nigdy nie ustaje.
I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Uwaga, uwaga, drodzy goście, zapraszamy na salę.
I'm tired of waiting, lost while I'm sitting at home. Dream.
Bartek mi dzisiaj powiedział w samochodzie, jak jechaliśmy na wesele, że jego zasada, że on zawsze składa życzenia w taki sposób młodej parze, że mąż ma dbać o żonę, a żona o męża. I to życzę bardzo Madzi i Bartkowi.
Nie ma miłości bez wyrozumiałości, tak?
A to się nagrywa, to nie powiem.
<laughs>
No ceiling, no crown, no pressure gonna hold me down. No stopping till I break every rule. No limits to what I can do. Nowhere is too far away. No border gonna stand in my way. No wall that I can't break through. No limits to what I can do.